Incontrare giovani
Napełnia mnie bólem, kiedy spotykam ludzi młodych,
che sembrano pensionati prima di tempo.
którzy zdają się być przedwczesnymi emerytami.
Questo mi addolora.
To mnie martwi. Sprawia mi ból.
Giovani che sembra che si sono andati in pensione a 23, 24, 25 anni.
Młodzi, którzy wydaje się, że przeszli na emeryturę w wieku 23, 24 lat.
Questo mi addolora. Mi preoccupa vedere giovani che hanno gettato la spugna prima di iniziare la partita,
To mi sprawia ból. Martwi mnie, gdy widzę ludzi, którzy odrzucili ręcznik, zanim rozpoczęli walkę,
che si sono arresi senza aver cominciato a giocare.
którzy się poddali, kiedy jeszcze nawet nie rozpoczęli gry.
Mi addolora vedere giovani che camminano con la faccia triste, come se la loro vita non avesse valore.
Kiedy widzę młodych idących ze smutną twarzą, tak jakby ich życie nie miało żadnej wartości.
Sono giovani essenzialmente annoiati e noiosi, che annoiano gli altri.
To są ludzie młodzi, zasadniczo znudzeni i nudni. Nudni, którzy zanudzają innych.
E questo mi addolora.
To mi sprawia ból.
È difficile.
To trudne.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc? Pomoc od Pana, wszak Bogiem On miłosiernym jest.
Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran. Nowe życie tchnąć.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest? Na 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 na
No.
Pozdrawiamy!
Ahoj!
Ahoj, błotniste mrówki.
Żyjemy, mamy się dobrze, idziemy spać.
Ej, trzeba
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbeld. Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbeld.
Dla tej miłości warto żyć. Miejcie odwagę żyć dla miłości. Miejcie odwagę.
Zapytał Pan o świcie nad jeziorem trzy razy apostoła Piotra.
Czy mnie miłujesz bardziej niż inni? Paś owce moje.
Ja ci je powierzam.
Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham.
Jak się idzie? Kaczo! Jak się idzie? Byczo! Jak się idzie? Kaczo, byczo i indyczo!
Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Alleluja! Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Ram pam pam pararara, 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 ram pam pam pararara.
Sempre oltre. Gesù non è il Signore del conforto, della sicurezza e della comodità. Per seguire Gesù bisogna avere una dose di coraggio, bisogna decidersi a cambiare il divano con un paio di scarpe che ti aiutino a camminare su strade mai sognate e nemmeno pensate, su strade che possano aprire nuovi orizzonti, capaci di contagiare gioia.
Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe niech tak się stanie, amen. Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe niech tak się stanie. Panie, amen. Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen.
Niech dzieje się. Prowadź mnie, wola Twa, niech dzieje się. Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa, niech dzieje się.
Miłosierdzia dostąpią.
Więc odrzuć lęk i wiernym bądź, swe troski Panu złóż i ufaj, bo zmartwychwstał i wciąż żyje Pan Twój Bóg.
Mama czuwa, mama wie, czego każde dziecko chce. Mama kocha, mama wie najlepiej, czego mi brakuje, czego potrzebuję. Mama kocha, mama wie najlepiej. Niepotrzebne mamie brylanty, złoto i korona. Ona piękna jest bez tego i błogosławiona. Można ciebie namalować, można o tobie śpiewać, bo ty jesteś najpiękniejsza, bo ty jesteś królową nieba. Królową nieba, królową nieba.
Wojownicy Pana nie zabijają, oni walczą miłością, duchową amunicją. Weź udział w trudach i przeciwnościach. Jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Ojojoj, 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 ojojoj.
La provvidenza di Dio sempre ci precede.
Boża opatrzność zawsze nas uprzedza.
Pensate che ha già deciso quale sarà la prossima tappa di questo grande pellegrinaggio iniziato nel 1985 da San Giovanni Paolo II.
Pomyślcie, że już zdecydowała, jaki będzie kolejny etap tej wielkiej pielgrzymki rozpoczętej w 1985 roku przez świętego Jana Pawła II.
E perciò vi annuncio con gioia
I dlatego z radością ogłaszam,
che la prossima giornata mondiale della gioventù, dopo le due a livello diocesano, sarà nel 2019 a Panama.
że następny Światowy Dzień Młodzieży po dwóch na poziomie diecezjalnym będzie w 2019 roku w Panamie.
Panama.